Wymieniam dzisiaj olej w manualnej skrzyni biegów w Clio 2. Chciałem pokazać, gdzie tutaj korki są. Korek spustowy na dole przy drążku wybieraka biegów na kwadrat 8 mm, tak samo jak korek w misce silnika. Tutaj akurat zbyt wiele mi nie zleci, bo robię wymianę przy okazji wymiany osłon przegubów na lewej półosi. A tu jest tak, że trzeba wyciągnąć całą półoś i wtedy część oleju ucieknie. Jak już nam olej zleci, przykręcamy korek z powrotem i odkręcamy ten korek z motylkiem plastikowy tutaj od przodu. I tam zalewamy, aż się nie przeleje. 3 litry powinno w zupełności wystarczyć. I to tyle.